Dzień dobry, siemaneczko. Dzisiaj jest godzina teraz już piąta pięćdziesiąt pięć. Jakimś cudem wstałem <laughs> po pierwszym budziku. Oczywiście miałem ustawione kilka rezerwowych, ale no zadzwonił, wstałem i no. <laughs> Jestem z siebie zadowolony. Eee, tak, idę na pociąg. Do zobaczenia w dalszej, dalszej części dnia. Siema. Robię ujęcie, jak ubieram buty, bo stwierdziłem, że to będzie coś innego. Eee, tego jeszcze nie pokazywałem. Nie wiem, czy mam takie same skarpetki. No. <laughs> Mam takie same, także ubieram buty. Zobaczymy zaraz, jak to będzie widać. Eee, mam temat dla Ciebie. Jest już ogólnie wieczór. Końcówka dnia. Jeszcze mi to średnio wychodzi, żeby w ciągu dnia coś nagrywać, bo przeważnie dostaję wizję wieczorem, o czym chcę Ci opowiedzieć. Eee, tak, także okej. Zaraz sobie zmienimy kamerę. Nagrywam z korytarza. Eee, na dworze już jest ciemno, a mój telefon nie łapie dobrze światła. Jest już trochę późno na to, żeby pojechać gdzieś i coś nagrać. <laughs> Mogłem to zrobić w drodze do pracy, ale nie miałem weny tak naprawdę, nie miałem pomysłu. Eee, ale teraz pomysł sam mi się pojawił. Myślałem, że wyjdę sobie na spacer i przyjdzie mi pomysł do głowy. O czym mogę Tobie dzisiaj odpowiedzieć? Odpowiedzieć, opowiedzieć. Muszę się patrzeć do kamery. <laughs> Eee, I temat sam mi się w sumie pojawił, bo tak naprawdę jest już ciemno, jest już noc i jest za późno na to, żeby, nie wiem, pójść sobie chociażby na spacer i coś Ci pokazać. I myślę, że to jest dobry moment na to, żeby poruszyć taki temat jak yy, odkładanie, przekładanie różnych rzeczy na później, decyzji w życiu. Yy, na przykład czasem mamy tak, przynajmniej no ja tak miałem wiele razy w życiu, ale myślę, że każdy coś takiego ma, że wiesz, chcesz coś zrobić albo czujesz, że powinieneś, czujesz, że powinnaś, przytrafia się tobie jakaś, nie wiem, okazja, może spotykasz ciekawego człowieka, pojawia się, pojawia się fajny pomysł, może na biznes, nie wiem, może cokolwiek innego, czujesz, że powinieneś, może powinnaś coś zmienić w swoim życiu. Być może jest to jakaś szansa, ale myślisz sobie, że nie jest to odpowiedni moment, może kiedyś, może nie dziś, może jutro, może za tydzień, może zamiast rana to wieczorem. Tak jak ja dzisiaj to zrobiłem z moim vlogiem, że czasem jest już za późno. No, ja na przykład teraz tutaj akurat mam noc, ale jak chodzi o nasze życie, to e, Wiesz, no, życie przemija tak naprawdę. Każdy dzień, każda sekunda, każdy tydzień, każdy miesiąc, wszystko jest policzone. I odkładając wszystko na takie kiedyś, nie wiem, jutro, za tydzień. U mnie zawsze to takie jutro, jutro coś tam zrobię, nie? Za tydzień coś zrobię. Albo za miesiąc. I to przeważnie było tak, że to było nigdy. Yy, I tak mnie teraz naszło, że to jest w sumie dobry taki temat na dziś właśnie, żeby to poruszyć. No bo to jest tak jak z takim pociągiem, do którego, który podjeżdża i do którego możesz wsiąść i on odjedzie i już nie masz na coś szansy. Tak jak ja nie mam dzisiaj szansy już nagrać vloga powiedzmy w dzień, tak różne inne życiowe decyzje, na przykład no ja miałem wiele takich rzeczy, no rzeczy, szans w życiu może, okazji, teraz tak na to patrzę, e, gdzie mogłem decyzje podejmować zupełnie inaczej. Może nie tyle zupełnie inaczej, gdzie mogłem po prostu podjąć decyzję, że okej, dobra, próbuję coś zrobić. I tak naprawdę to było takie czekanie na idealny moment. I zawsze przez to czekanie na ten idealny moment, to tak naprawdę nigdy to się nie wydarzyło. Yy, a fajne rzeczy się u mnie w życiu działy wtedy, kiedy się zdecydowałem coś zrobić, kiedy to się wiązało z wyjściem z strefy komfortu, albo kiedy już na przykład byłem zmuszony z różnych względów podejmować jakieś decyzje. Yy, także przekaz tego odcinka jest taki, żeby nie odkładać na jutro, na za tydzień, na za miesiąc, na za rok, tylko po prostu żyć, yy, być tu i teraz. Dla mnie na przykład lekcja z tego taka, że jak jest dzień, to jest bardzo dużo możliwości. <laughs> Mówię o dniu, a pokazuję ci noc. <laughs> Eee, a jak jest noc, to jest tych możliwości mniej. Oczywiście pojechałbym na miasto, mógłbym coś ciekawego nagrać, no ale nie będę teraz specjalnie jeździł. Eee, będę, no nie będę jakby specjalnie e, gdzieś tam teraz zrywał nocki. Myślę, że taki vlog z kuchni też jest ok. Jeszcze takiego nie było. Eee, <laughs> jeszcze chyba nie widziałeś mojej kuchni. Eee, tak, że taki dzisiaj przed spontan. No i najważniejsza rzecz, taka fundamentalna. Taki myślę, że mogę powiedzieć, że mam dzień mm, może trochę i melancholijny, może tak bym to powiedział. Taki z przemyśleniami, że no każdy dzień w życiu mm, tak naprawdę zdarza się nam, przydarza, przytrafia tylko raz. Powinniśmy to docenić i yy, no i być po prostu w tu i teraz. Nie odkładać nic na później. Yy, ustalać sobie cele. Marzenia zamieniać w cele. No o tym, o moim podejściu do tego, jak ja to patrzę, też się z tobą podzielę. Też się z tobą będę dzielił marzeniami, celami, yy, sposobami być może na dojście do nich. Yy, też będę się starał co nieco tobie pokazać.
To by było na dzisiaj chyba tyle. Jak tutaj wyjdę, to chyba będzie za ciemno. O, dobra, <laughs> coś widać. Także dziękuję Ci za dziś. Eee, jutro widzimy się znowu. Eee, dzięki za oglądanie. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Cześć.